Czego chcesz? Czego chcesz? Przed chwilą jadłeś. Chodź tu, ja, ja tam nie idę z tobą. Nie pyskuj, chodź tu. Ja nie idę w tamtym kierunku. Zjadłeś całą saszetkę. Co, mało ci? Powiedz, mało? Nie gadaj. Nie, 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 nic ci nie przyniosę. Nic tam zjadł. Miski puste i zjadłeś wszystko. To tak nerwowo chodzisz, co? Kisiel. Kisiel. Co się dzieje? Ale o co chodzi? Nerwowy jesteś, Kisiel? Nerwowy? Tak? Och, Kisiello.
Babcia, tu masz to.